Jako Grupa Ciech mamy ambitne plany dotyczące transformacji energetycznej, którą dosyć dokładnie opisaliśmy w naszej strategii ESG. Do 2033 roku chcemy odejść od węgla, a do 2040 roku osiągnąć neutralność klimatyczną. Jako duża firma chemiczna, jako przemysł ciężki, jesteśmy wysoce energochłonni dla tła. Spalamy kilkaset tysięcy ton węgla rocznie, w związku z czym wyzwanie, które przed nami stoi, jest bardzo trudne. Również specyfika przemysłu chemicznego powoduje, że potrzebujemy parę technologiczną, a nie tylko energii elektrycznej. W związku z czym nasze działania mające transformować nas energetycznie dzielimy na dwa filary. Pierwszym filarem jest ograniczenie zużycia energii, zarówno przez programy efektywności technologicznej, przez odzyskiwanie ciepła z procesu, przez dodatkowe izolacje rurociągów w celu spowodowania braku utraty tego ciepła, ale również digitalizacji. Wykorzystujemy uczenie maszynowe czy inne modele oparte na równaniach chemicznych, które mają na celu zoptymalizowanie procesu, który w konsekwencji zużywa mniej surowców do produkcji produktu końcowego. Drugim filarem jest zmiana miksu energetycznego. Tak jak wspomniałem, korzystamy dzisiaj z kotłów opalanych węglem, produkujemy w ten sposób energię i jak tak powiedziałem, do 2030 roku chcemy od niego odejść. Naszymi głównymi dzisiaj działaniami jest przejście na odpady. Prowadzimy projekt instalacji termicznego przekształcenia odpadów oraz również przejście w kierunku biomasy, gdzie konwertujemy obecne kotły węglowe na kotły biomasowe. Oczywiście chcemy również korzystać z OZE. Obecnie analizujemy duże projekty w fotowoltaikę, jednak tutaj wyzwaniem pozostaje wciąż stabilność dostawy z tego źródła, dlatego bardzo mocno przyglądamy się technologii magazynowania energii, tak żeby ta energia powstająca z OZE mogła dostarczać naszą energię każdego dnia, ponieważ nasze zakłady pracują 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku.